Szczęść Boże, kolejne antywirusowe słowo. Nie mogłem sobie odmówić przyjemności, aby dzisiaj nie powiedzieć właśnie słowa o miłosierdziu, bo dzisiaj jest święto Bożego Miłosierdzia. Tak się zastanawiałem, co to jest to miłosierdzie, jak je wytłumaczyć, jak je zgłębić, jaką podać może definicję miłosierdzia Bożego albo w ogóle miłosierdzia. I natrafiłem na fajną odpowiedź na to pytanie, co to jest miłosierdzie. Fajną odpowiedź udziela ksiądz Wojciech Węgrzyniak, to jest kapłan diecezji krakowskiej. Mówi, żeby odpowiedzieć na pytanie, co to jest miłosierdzie, to warto najpierw zadać pytanie komuś, kto jest w sakramencie małżeństwa, kto, kto trwa w związku małżeńskim, zadać pytanie, czy wchodził w ten związek małżeński z miłości, czy z miłosierdzia. Wtedy od razu wszyscy jakoś czujemy, pewnie ci, którzy są w związkach małżeńskich, to odpowiedzą, że jednak wchodzili w ten związek małżeński w większości z miłości. To jest oczywiste, nie? Małżeństwo jest, zaczyna się od miłości. I widzimy też, że miłość to jest taka relacja, taka więź, takie uczucie, w której są dwie takie równorzędne strony. Jeden i drugi kocha tak samo i taką samą miłość otrzymuje. To jest miłość. Ale to nie jest miłosierdzie. Miłosierdzie jest w jakimś sensie no, wyższym poziomem też relacji, ponieważ ono zakłada, że nie ma równorzędności też w miłosierdziu. Jedna strona jest po prostu potrzebująca, głodna, spragniona miłości albo czegokolwiek innego i otrzymuje tą miłość bezinteresownie i sama nie musi oddać. Dlatego miłosierdzie jest jednak czymś innym niż miłość. Nie ma tutaj tej równorzędności, no i Pan Bóg nas kocha miłością miłosierną. Nawet jeśli my Go nie kochamy, nawet jeśli my na to nie zasługujemy z naszej strony, nie, nic nie robimy, żeby odwzajemnić tą miłość, to On nas kocha i tak. I dlatego ta miłość Boga względem nas to jest miłosierdzie. To jest coś więcej niż miłość. I tak jak pewnie każde małżeństwo zaczyna się od miłości, dobrze, super, właśnie o to chodzi w sakramencie małżeństwa, czyli takiej równoważ- równorzędnej, równoważnej takiej relacji, zaczyna się od niej, to pewnie na jakimś etapie życia każde małżeństwo też dochodzi do takiego punktu, że przetrwa i trwa dzięki miłosierdziu jednak. <laughs> Że ta miłość się zmienia w miłosierdzie, wchodzi na jeszcze wyższy poziom kochania. Kocham mimo wszystko. No, to jest miłosierdzie. Warto o tym pomyśleć dzisiaj, no, warto może jakoś popraktykować. Piękne święto, bardzo je lubię. Z wielu, z wielu powodów. Trochę dzisiaj o tym miłosierdziu jeszcze więcej powiem na mszy świętej o dwudziestej, więc zapraszam na transmisję przez YouTube'a o dwudziestej. Będzie na kanale naszego sanktuarium ta transmisja. A poza tym właśnie zachęcam też do tego i wszystkich, którzy słuchają ten antywirus, żeby może popraktykować to miłosierdzie, bo fajnie się gada, a można coś zrobić dobrego. Ostatnio zwróciły się do mnie siostry ze Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo, które poznałem to siostry i to zgromadzenie dzięki pieszej pielgrzymce na Jasną Górę, z taką prośbą, <clears throat> Ponieważ te siostry szyją maseczki, takie te, które chronią przed zarazą, takie maseczki. I siostry ze zgromadzenia, które mają swój dom w Buku, to jest taki dom pomocy dla kobiet, ale też przedszkole siostry tam prowadzą. No, te siostry mają wiele domów w Polsce, też w Zdunach na trasie mojej grupy pielgrzymkowej też mają dom, w którym się opiekują osobami z taką dużą niepełnosprawnością intelektualną. Te siostry w Zbuku z tego zgromadzenia szyją też takie maseczki. Właściwie one koordynują szycie tych maseczek. No i potrzebują po prostu te materiały, z których to jest zrobione. To jest taka maseczka, tam materiał się nazywa flizelina chyba, jeśli dobrze pamiętam. I potrzebny jest właśnie ten materiał, tak to wygląda. Ja to tam na dole w komentarzu napiszę jeszcze. Takiego materiału dużo by było potrzeba. I takich gumek, takich, albo jakichś takich innych, ale tak mniej więcej, żeby tutaj się to mogło to przy, po prostu przyczepić, ta, ta maseczka i lamówka do tego jest potrzebna. No i ewentualnie jeszcze jakby siostry dostały yy, środki dezynfekujące albo rękawiczki takie, takie gumowe, takie, które teraz wszyscy używają. Bo siostry to, to szyją te maseczki, te środki zbierają i później dystrybuują w różnych miejscach, gdzie to jest potrzebne, a nie ma na to po prostu pieniędzy. To nie jest siostrom potrzebne, tylko siostry to rozdają później innym. Więc takie piękne dzieło te siostry robią. Ja dostałem właściwie tak, bo potrzebowałem jak wszyscy te maseczki, więc siostry mi po prostu je dały, ale tak pomyślałem, że skąd one to robią, nie, bo nic nie chciały tego ode mnie za te maseczki i powiedziały, no, że w zasadzie to one potrzebują właśnie tych materiałów, no i dystrybuują to dużo biedniejszym <laughs> osobom niż ja, więc jakbyście chcieli jakoś wspomóc to dzieło, to kupcie po prostu takie rzeczy, które są potrzebne, takie materiały, albo gumki, albo te środki do dezynfekcji, albo rąk, albo te gumowe rękawiczki i prześlijcie po prostu siostrom na, do, do ich domu w Buku. Ja adres prześlę, znaczy zostawię w tym komentarzu tutaj na dole. Możecie to przesłać pocztą, jak chcecie, ale jeśli nie chcecie, chcecie inaczej pomóc, to skontaktujcie się ze mną, to, to ja po prostu to jakoś ogarnę, a ewentualnie jakbyście chcieli, to jakieś środki finansowe jakąś tam drogą możecie mi je przesłać i ja wtedy do hurtowni pojadę i kupię taki materiał. Gdzieś to jeszcze będę starał się znaleźć, nie? Tak to wygląda, no super są te maseczki, no ale no właśnie, no. To potrzebne jest, są ręce do pracy, tylko potrzebny jest materiał. I siostry to dystrybuują w miejscach, w D P S-ach, w jakichś jadłodzielniach albo w szpitalach nawet właśnie, więc one też są tam potrzebne i te maseczki, no niby jednorazowe, ale, no ale bardzo teraz potrzebne, więc też zachęcam, żeby może tak nie tylko mówić, ale uczynić jakieś to miłosierdzie. Więc jak chcecie, to wspomóżcie te siostry. Wszystko będzie w opisie tego filmu. No, to też jest miłosierdzie właśnie w praktyce, no, bo siostry potrzebują, nie oddadzą nic z tego, no właśnie, no i, i otrzymają jakąś miłość z naszej strony. Tak naprawdę to sobie też pomagamy jakoś społeczeństwu w ten sposób, więc to, to też jednak jest bardziej chyba miłość, nie do końca takie miłosierdzie, no ale <laughs> nie wchodźmy w szczegóły. No dobrze, to tyle z mojej strony.
To było słowo o miłosierdziu. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy tego wysłuchali, i pielgrzymów grupy dwudziestej pierwszej, i młodzież z duszpasterstwa, i wszystkie osoby związane z duszpasterstwem akademickim Morasko, i wszystkich parafian z parafii Miłosierdzia. Dzisiaj mamy odpust i wszystkich, którzy tego ewentualnie słuchają. Pozdrawiam Was serdecznie. To mówiłem ja, Daniel Trocholepszy, ksiądz katolicki, wikariusz Miłosierdzia.